Zapraszam Was dzisiaj na przepis na jaglane bounty. Przygotowanie domowego jaglanego bounty zaczynam od zalania połowy szklanki kaszy jaglanej szklanką wody. I tak zostawiam to wszystko na noc i będę gotowała dopiero następnego dnia. Do namoczonej przez całą noc kaszy, którą zaraz wrzucimy tu do garnka, właśnie wrzucam, dodamy jeszcze jedną szklankę wody i będziemy to gotować około 15 minut. Ale obserwujcie to, żeby to nie było takie do końca ugotowane, mają zostać tak z 3 łyżki wody w tym wszystkim, żeby rozpuścił nam się potem ładnie ksylitol i żeby miały od czego zmięknąć wiórki kokosowe. Także widzimy się po jakichś 15 minutach. W międzyczasie przygotujcie sobie jeszcze naczynie. Chcemy czegoś, co ma takie w miarę proste dno. Nie musi być płytkie, ale musi mieć takie w miarę proste dno o prostym kształcie, żeby się ładnie dało to wyjąć. I żeby ułatwić sobie życie, zrobimy patent, który już pewnie znacie z moich trufli, czyli wyłożymy dno takim pasem papieru do pieczenia i jeszcze po bokach powsuwamy takie mniejsze fragmenty, żeby po prostu zachować kształt naczynia i nie zrobić takich gurbolonów, jakby się zrobiły, gdybyśmy wszystko wyłożyli i ugnietli, ale mieć mega ułatwione wyciąganie. I takie naczynie odstawiamy sobie na boczek i właśnie zajmujemy się kaszą, bo już mi tutaj z tyłu doszła. Będzie trochę buchało, ostrzegam. Musicie sprawdzić, czy ta kasza jest już ugotowana. Ona nie może być surowa oczywiście, ale nie może być jeszcze taka w pełni wsiąknięta. Musi być tu troszeczkę tego płynu. Jeżeli odparuje Wam za dużo, tak jak uważam, że mi odparowało za dużo, dodajcie po prostu 2 łyżki wrzątku. Musi to być jednak ciepła rzecz, żeby dobrze się rozpuścił ksylitol i żeby dobrze namiękły nam wiórki kokosowe. Ale też nie może być tego płynu oczywiście zbyt dużo, no bo wtedy nie stworzą nam się zwarte batoniki. I skoro już mówię o ksylitolu, dodajemy ksylitol. Przepraszam Was za ten chaos, za mało łyżek przygotowanych. Ja dodaję 3 łyżki tego ksylitolu tutaj do tej kaszy. Oczywiście może to być miód, syrop klonowy, czy tam cokolwiek chcecie, czy jakiś słodzik, wszystko jedno. Mieszam to tutaj. Ksylitol ma tę wadę, że niestety trudno się rozpuszcza, dlatego właśnie tak się z nim caskam i dbam o te płyny i dbam o temperaturę i mieszam to teraz, bo chcę, żeby wszystko było dobrze.
Ja dodam jeszcze troszeczkę esencji migdałowej, to jest naturalny aromat migdałowy, ponieważ wydaje mi się, <laughs> i dam sobie rękę uciąć, może to za dużo mówię, ale tak mi się wydaje, że bounty jest troszeczkę właśnie takim aromatem podbite i dużo fajniej to smakuje dzięki temu. No i też, nie wiem, ja nie przepadam za tym specyficznym smakiem kaszy jaglanej. Dzięki temu aromatowi będzie trochę łatwiej go zniwelować. Do tego dodajemy wiórki kokosowe. Ja mam wiórki z Biedronki, bardzo dobre, polecam. Dodajemy około 150-200 gramów. Ta paczka na 200 gramów. Ja będę po prostu dosypywała najpierw tak prawie że całą, bo tyle wiem, że będzie, że na pewno wejdzie. I będę po prostu sprawdzała, jeżeli będzie konsystencja taka, że widzę, że jeszcze coś przyjmie, to dodam trochę więcej. Widzę, że przyjmie, także nie będę zachowywała na dnie wiórków. Dodam wszystko, co tutaj mam. Dokładnie mieszamy i za chwilę się widzimy, jak będziemy wykładać masę do naczynia. Jeszcze chciałam Wam pokazać, jak wygląda konsystencja papki, która wyjdzie na pewno dobrze. Jest dosyć zwarta i tworzy takie pęknięcia, gdy się ją tak przyciska i przejeżdża. Widzicie, tak jak taki mokry piach trochę pęka. Upewnijcie się, że Wam to smakuje, że nie jest za mało słodkie, czy tam może potrzebuje trochę więcej aromatu. I wtedy, jeżeli Wam smakuje, <laughs> przełóżcie do wcześniej przygotowanego naczynia. Trzeba będzie to dokładnie zagnieść i bardzo, bardzo dobrze schłodzić przed nałożeniem polewy, bo inaczej wszystko nam się rozwali. Tutaj ta kasza, tak jak na przykład gdy robiliśmy pudding z kaszy manny, nie wiem czy pamiętacie, też miała to do siebie, że na początku nie była jeszcze taka zwarta, kiedy robiliśmy nadzienie, ale gdy ostygła, można było wyjąć z kubeczka piękny, twardy pudding, który można kroić. I tak samo będzie tutaj, ponieważ ta kasza wchłonie jeszcze resztki płynów, które ma, a także wiórki wchłoną te resztki płynów i zrobi się to dużo bardziej zwarte. Także wykładam do końca i uklepuję i jeszcze zaraz Wam powiem, co dalej, żeby była jasność. Uklepane, teraz musimy naprawdę dobrze to schłodzić, więc najpierw odłóżcie to, niech dojdzie do temperatury pokojowej, ale dzięki temu, że jest w takim naczyniu, już prawie doszło. I wsadźcie do lodówki na minimum 2 godziny. Musi być takie, że jak będziecie to podważać, to będzie się trzymało wszystko razem, a nie gdzieś tam wyginało. Widzicie, teraz się wygina i absolutnie nie nadaje się do oblewania polewą. Więc widzimy się, gdy już to wszystko stwardnieje. Jako polewę możecie użyć również gorzkiej czekolady, ale ja nie chciałam po prostu pokazywać takiego banału, bo to każdy potrafi. Jeżeli chcecie, to to zróbcie. A jeżeli chcecie trochę pokombinować i na przykład nie możecie z jakichś względów w ogóle użyć cukru lub czegoś tam, <laughs> nie wiem, lub nie macie czekolady, zobaczcie, co ja mam tutaj dla Was do zaproponowania. Będziemy potrzebowali gorzkiego kakao, znowu ksylitolu mleka w proszku, które jest tu opcjonalne. Wiem, że nie jest to najzdrowszy wybór. Jeżeli nie lubicie mleka w proszku, nie chcecie go dawać, dajcie po prostu o jedną łyżkę więcej kakao i o jedną łyżkę więcej ksylitolu. I będę używała jeszcze gorącej wody i oleju kokosowego, który mi się tutaj upłynnia. Ja mam taki w takiej buteleczce, dlatego muszę tak zrobić. Możecie po prostu odmierzyć łyżkami i wsadzić do mikrofalówki. No i dobra, i co robimy? Odmierzamy sobie kakao. Ja użyję 3 łyżek kakao, żeby zrobić tę polewę. Do tego dodam, jako że dodaję to mleko w proszku, to dodam 1,5 łyżki ksylitolu, bo mleko w proszku jest trochę słodkie. I tak jak mówię, jak wy nie chcecie używać mleka w proszku, dodajecie jedną łyżkę kakao więcej, jedną łyżkę ksylitolu więcej i 2 łyżki, co <laughs> jest logiczne w sumie, mleka w proszku. I do tego teraz wleję trochę gorącej wody, tyle żeby zrobić taką papkę, ale jeszcze nie jakąś super rzadką. Przydałoby się mieć trochę więcej wody w czajniku. <laughs> Zużyłam ją do podgrzewania oleju. Zaraz wracam. Woda już jest, także lejemy. To będzie tak około 3-4 łyżek, myślę. Jeszcze trochę. Ponownie zależy mi tu na tym, żeby dobrze te rzeczy rozprowadzić, bo tak jak mówiłam Wam wcześniej, ksylitol nie jest najwdzięczniejszą substancją słodzącą, jeżeli chodzi o rozprowadzanie i rozpuszczanie się, więc jest to zabieg, który właśnie ma nam w tym pomóc. I okej, o taką mniej więcej miazgę nam chodzi. I teraz do tego, żeby to wszystko się fajnie związało w lodówce, no bo na razie to po prostu zostanie taka papka, może leciusieńko się zwiąże. Musimy dodać troszeczkę twardniejącego w lodówce tłuszczu. No i ja użyję, jak <laughs> zapewne domyślacie, oleju kokosowego, który już powinien mi tutaj takie zmiękł. I dodam go 2 pełne łyżki. I to będzie absolutnie wystarczająca ilość, żeby związał się w taką fajną polewę, nie skorupę, ale w taką fajną, ale pięknie pachnie. To jest olej nierafinowany, tłoczony na zimno, pachnie rewelacyjnie, czyli mamy bounty z polewą jeszcze kokosową w dodatku, <laughs> czyli już po prostu rozpusta na maksa. To musimy tu porządnie rozprowadzić, żeby ten tłuszcz był wszędzie, a nie tylko gdzieś tam na wierzchu, no bo wypływa nam na wierzch, <laughs> co jest naturalne dla niego.
I zaraz wyjmiemy z formy nasze bounty, bo już związało. Minęły 2 godziny około trzymania go w lodówce, tak jak Wam mówiłam. I polejemy to polewą i znowu wstawimy do lodówki przed krojeniem. Tym razem już chyba na trochę więcej. Nawet można znowu wsadzić na całą noc, to się nie zepsuje, albo można po prostu na 2,5-3 godzinki. Albo sprawdzajcie paluchami, no oczywiście może być bardziej miękka ta polewa, jeśli Wam to nie przeszkadza, jakoś tam to pokroicie. Polewamy. Szykujemy sobie dechę do wyciągnięcia naszego bounty. Jest już zimne, widzicie, ono się tak przykurczyło po bokach, także będzie łatwiej wyjąć. I po prostu po chłopsku. Ta decha jest trochę, kurczę, o, zrobię tak. Bo decha ma głupią dziurę tutaj i mi część może po prostu przez tę dziurę postanowić wypaść. Także tak będzie bezpieczniej. Przewalamy. I już widzicie, jak było łatwo dzięki temu, że mamy te papierki. Po prostu banalna sprawa. Przepraszam <laughs> za tę zasłonę. Wszystko ładnie wyjęte, nie rozwala się, da się to pokryć. Nawet dobrze zrobiłam, że mam tę matę, bo będę mogła potem mieć czystą deskę ładną po tym polewaniu. No i dobra, polewamy naszą polewą. I tak jak mówiłam, wsadzimy to do lodówki na jakieś 2 godziny, jeżeli chcemy, żeby było perfekcyjnie zestalone, a jeżeli jesteśmy niecierpliwi, to możemy jeść właściwie już teraz, no bo co to tam, w czym to przeszkadza, że ta polewa jest jeszcze miękka. Staramy się rozprowadzić ją jak najbardziej równomiernie, tak żeby fajnie tutaj ściekała po bokach. Powinna starczyć na pokrycie całości razem z bokami. Ja tutaj jeszcze mam w miseczce na ten cel właśnie zostawione trochę. I już koniec naszego bounty. Jak zastygnie, to pokroimy. Pewnie się jeszcze zobaczymy z efektem końcowym.
Ja udekorowałam bounty jeszcze takimi grubymi wiórami kokosowymi, to się nazywa chipsy kokosowe. I tak właśnie wygląda przed przekrojeniem. Pokroję je już przy gościach, więc może załapiecie się na jakieś zdjęcie. A jeżeli nie, żegnam się z Wami już teraz. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!